Niektórzy się mnie pytają, Sebek, na co ty wydasz ten cały hajs z YouTube'a? No to właśnie hajs z YouTube'a wydam na towar do sklepu. A na co wydam hajs ze sklepu? <laughs> Na robienie YouTube'a. No i tak te piękne koło się zamyka. Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Sebastian Kowalczyk. Tak się zastanawiałem, czy to nagrywać, ale nagram. Wiekopomna chwila. Wybieramy towar, pierwszy towar do naszego sklepu internetowego. Jest ze mną Kogucik, bo będzie nam pomagał, i mój wspólnik Michał Kądziela. No i co? Atakujemy, pokażemy wam pierwsze gumy, które wybraliśmy na pierwszy rzut. Chodźcie. Pierwszy rzut wybraliśmy oczywiście Ohio. Kolory sprawdzone. No Ohio już były materiały w zeszłym roku. Gumy, które właściwie otworzyły mi siemianówkę, które sprawdziły się na wielu innych łowiskach, w różnych kolorach. Dużo jest kolorów oczywiście naturalnych, to są pewniaki. No i oczywiście kolory jaskrawe, jak kto tam lubi. Ale to zawsze warto w pudełku mieć. Oczywiście to nie jest tak, że my po, po jednym kolorze bierzemy i po jednym opakowaniu, bo tego będzie dużo, dużo więcej. Ale jest to dość czasochłonne i trochę trwa. Tu już mamy też dobrane kopytka w rozmiarze cztery L, zaraz będziemy dobierać resztę. A co tu jest? To już wam pokazuję. No, klasyka gatunku, no. Klasyka gatunku. To, co lubią sandacze i duże okonie. No i to jest właściwie dopiero początek. Już jestem spocony, jest tego strasznie dużo. Ale tak naprawdę to woleliśmy tutaj przyjechać na miejsce, zrobić to osobiście, każdą gumę obejrzeć, przypatrzeć się, czy to jest właściwie ten kolor, o który nam chodzi. Bo oczywiście takie zamówienie można zrobić przez internet, ale ja tu jestem ze starego pokolenia. Lubię towar wziąć w rękę i pomacać.
Jedyneczki?
O kurde, czekaj. No pewnie. Tak, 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 to, to ładuj, ładuj. Fajnie, że mamy kogucika, bo kogucik nam pomoże tutaj przy y, okoniowych przynętach, bo on cały czas tego używa. Y, ma to fajnie tak y, posegregowane i tak dalej. No po prostu wie, co brać.
Tak jest.
Co to nam dobierasz? Pokaż. No na razie, no na tak, na razie kartonik puściutki, ale zaraz będzie y, pełny.
No na razie jedyneczki lecimy, od drobiazgu, nie?
Pod sufit.
Zaraz się wypełni.
Co nam dobierasz?
A biorę taką cztery L, no.
Y, a, cztery elki. No to cztery elki to ja tak chcę w, w pełnej gamie y, kolorystycznej, bo
A to będziesz miał, będziesz miał.
bardzo fajnie. To jest guma uniwersalna, ona działa wszędzie. Czy to zaporówka, czy to duża rzeka, Wisła, czy to sandacz, czy kleń w grudniu, też zeżrę.
Trzymamy.
Ostrze, no. No, to bajeczka jest.
Brudasek.
Brudasek, tak? Wiesz co, takich perłowych kolorów ja bym chciał dużo.
Tak?
A że nie, tego brudaska też bierz oczywiście.
Nie, brudaska weźmiemy. Brudaska musi.
To, to, to musi być. O, jest szef wszystkich szefów. Yy, też musimy go nagrać oczywiście. Cześć. Cześć, mordzia.
Cześć, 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 witam wszystkich ten.
No bierzemy, bierzemy towar, yy, ładujemy.
No właśnie bardzo się cieszę ten.
W końcu, co nie?
No w końcu ten i zaczynamy układać na ten rok.
Yy, co, co sugerujesz, abyśmy jeszcze wzięli?
Yy, mam jeszcze próbki nowości dla was, żebyście na polski rynek yy, pokazać.
To idziemy zobaczyć? Czy nie? Czy to tajemnica?
Yy, za chwilę, bo są w biurze.
Dobra, dobra, to zaraz pójdziemy.
To za chwilę zaraz jestem.
Okej. Więc tak, tu mamy Ohio, tu mamy y, kopyto trójeczkę. Wszystko po kolorze na razie. Oczywiście do prezentacji, bo tego będzie dużo więcej. Tu mamy kopyto cztery L. Zobaczcie, czy żeście gdzieś widzieli tyle kolorów i wzorów w jakimkolwiek sklepie. No ja będę właśnie dbał o to, aby u nas to zawsze było. No chwilkę przerwy sobie robimy, musimy e, odsapnąć. E, Michał, bo muszę coś powiedzieć o Michale. Ogólnie Michała znacie e, z moich wielu filmów. A Michał się będzie zajmował logistyką. E, czym jeszcze się będzie zajmował?
Będę się starał, żeby wszystkie paczki na czas przyjeżdżały.
Wszystkie paczki, aby dojeżdżały na czas, bo ja się będę zajmował głównie marketingiem. Jak ja bym się zajmował, aby paczki dojeżdżały na czas, na, na pewno mi nie dojeżdżały. Ale, ale Michał o to zadba, to na sto procent gwarantuję. Co to sądzisz?
Myślę, że na pewno.
No i...
Michał. Z Michałem
Da radę.
Mi Michał jest, Michał jest z tego znany, oczywiście.
konie kraść.
Ale kumasz, o co mi chodzi? No, dlatego to chcę tylko się dowiedzieć. O, no nie.
O, Daniel, Daniel, poczekaj, poczekaj, nie uciekaj, bo ty ciągle gdzieś uciekasz. Nowości miałeś jakieś pokazać.
Yy, za chwilę ten, za chwilę daję szybko ten, a tu będą z paczki wyciągać.
A, no właśnie, no dobra, dobra, nie, no słuchajcie, tak jest, tak jest z Danielem zawsze, ale zaraz tam coś pokażę, spoko.
Yy, tutaj mają w paczkach, daję.
Dobra, dobra, spoko. Tutaj ja widziałem, ja widziałem, to są w ogóle nowości y, Relaxa na ten sezon.
Dobre.
Y, W tej torebce są, no, naprawdę zacne, ale y, bo czemu jeszcze ich nie pokazujemy?
Jeszcze ich nie pokazuję, było ich widać w tamtym roku na, na wystawach. Yy, miałem już parę prototypów, ale z tym, co się z wirusem i tak dalej, niektóre rzeczy się opóźniły ten i zaczynają wszystkie przynęty przychodzić yy, razem z tych nowościach w Oklahomie i w Montanie. Yy, na razie na stanie mamy parę kolorów, ale nie wszystkich, co w gamach kolorystycznych. Yy, w każdym produkcie gdzieś będzie około czterdzieści pięćdziesiąt różnych kolorów, a na razie tylko mam po parę sztuki, cały czas yy, przychodzą na paletach, tylko lekkie opóźnienie, ale wszystko będzie już gotowe na początku sezonu.
Słuchajcie, umówiliśmy się tak z Danielem, że przyjeżdżamy tu za miesiąc, robimy prezentację tych wszystkich fajnych rzeczy, no i też wprowadzamy je od razu do, do naszego sklepu.
Tak, ale powoli będziemy zdjęcia wypuszczać, żeby już ludzie widzieli jaką kolorystykę i tak samo video i akcje ich wszystkich.
Jasne. Okej. Dobra, bardzo dziękuję.
That's it?
Dobra, zobaczymy, co tam chłopaki powybierali. Co, to, co tam macie? Pokażcie.
Słuchaj, niektórych kolorów to w życiu nie widziałem.
Jak to?
Co tu się dzieje?
Na to, ale spójrz na to tylko, popatrz.
A na szczupaczka będzie piękne.
O, pięknie.
O kurde.
No zobacz.
O.
Zobacz.
<laughs> Coś pięknego. Zobacz, jaka herbatka.
No.
Ze złotym i czarnym pieprzem. No to, to, to o tym kolorze to nawet nie trzeba mówić. Zaraz sobie to rozłożymy i wam pokażę, co tu mniej więcej jest, jeśli chodzi o piątki King Shady. Wy oczywiście bardziej znacie czwórki King Shady, bo one są bardziej popularne, ale piątki też łowią. Słuchajcie, w Szwecji na to łowią okonie. Żarły wściekle. Sprawdzamy, czy nam się tutaj nic nie dubluje. Patrzymy jeszcze, czy są na pewno wszystkie kolorki. Jakbyście zauważyli, że czegoś nie ma, albo jest taki kolor, yy, który na przykład byście chcieli, aby był, to też nie ma problemu. Napiszcie do nas, może coś się wymyśli. Poproszę. O. No i zobaczcie, co my tu mamy. No, takie kolorki. No dobra, teraz King Shad yy, czwóreczka. Zobaczymy, co tu jest. Też nie ma dubelków, kolorów. Zaraz układamy. Co mi rzucasz? Pokaż.
Basy dwa i pół.
No tak malutko?
No.
No nie ma, nie ma, no.
Jak to nie ma? Jak to się sprzedały? No dobra, tu mamy y, King Shady czwórki.
Ale czekaj, bo ci zaraz tu piątką to cię kurwa zasypię.
Dobra, zasyp mnie. No i teraz zobaczcie, taka ciekawostka na przykład o, <laughs> w ogóle o gumach. Na przykład nad rzekę najbardziej lubię używać kolorów typu perła, typu motor oil. O, tutaj na przykład jest ze złotym brokatem, jest super. No ale nad wszelkiego rodzaju zaporówki, no to się sprawdzają już kolory właściwie wszystkie. I trzeba dobierać, co drapieżnikowi akurat smakuje w, na, w danym dniu, w danej godzinie, przy takiej takiej temperaturze, przy takim wietrze. No i biorąc pod uwagę, co on tam akurat pierdziela, jeśli chodzi o naturalne pożywienie i co mu te naturalne pożywienie będzie przypominać lub będzie go po prostu wkurzać, że pływa i będzie chciał to zabić, zjeść. No basików tych małych okoniowych na razie jest tak tyci, tyci, ale podejrzewam, że zaraz będzie ich więcej. Ale za to kolorki są takie, zobaczcie, raczej zacne. O. Basy piątki prezentują się tak. A to wszystko oczywiście możecie sobie już wejść na sklep zadzior kropka p l, no i sobie obejrzeć. Co teraz leci?
Bas trójka.
Bas trójka, a tu są... O, kloneje. Kloneje też będziemy brać?
No ja bym brał.
Nie, no bo tam oklone jak to też mi widzowie za każdym razem coś pisali, że to jest fajne. Ja na to dużo jakby nie łowiłem, ale wydaje mi się, że to można w ciemno brać. Bardzo dużo kogut ma tego w pudełkach i tego używa.
I tak kogut ma, to musi mieć.
No nie, no to trzeba wziąć. I jedną paczkę dla kierownika też weźmiemy, o.
Tak, kierownik dostanie ode mnie gratis. <laughs>
Tak? To zrobisz tam taką paczuszkę dla kierownika specjalną?
No.
Bardzo fajnie. No, niestety muszę się wziąć do roboty, yy, zrobię przerwę w nagrywaniu, bo chłopaki się bardzo wkurzyli, że, że ja nic nie robię, a oni tam zapierdzielają. Nie wzięli pod uwagę, że ja potem będę to dziesiątki godzin montował po nocach, ale to nieważne, tego nikt nigdy nie docenia. No ale dobra, no, no trzeba to robić, bo jesteśmy przy dużych gumach, a przed nami jeszcze przecież wszystkie paprochy, wszystkie małe żabki, raczki, nepiedoletki, przecież sezon pod okonie, na klenie, no to też musi być oczywiście. To ja wam tylko tak szybko pokażę, to tak, to są kopytka dwa i pół cala. O, w różnych, w różnych kolorkach, tu jeden wleciał. To są kopytka y, dwa cale, tak? Okej. Też tak tylko szybko, bo oni się denerwują. Yy, dobra. A tutaj się już... A tu się ładuje. Co tu się ładuje?
Teksas, dwa i pół.
A, Teksasy, no to też jest fajna, fajna przynęta. To jest tyle oczywiście, to jest tylko po sztuce. Tego wszystkiego będzie razy dziesięć, ale chłopaki teraz wpadli na to, że możemy jechać
Pojedziemy, Sepcia, pojedziemy na sklep nasz, który otwieramy w najbliższym czasie.
i będzie szybciej, tak?
Będzie się.
O, no to... to... A mogliśmy to od razu zrobić?
No mogliśmy.
Dobra, spoko, to jedziemy.
To nie ma było, to można.
To tutaj?
Ale nie nagrywaj, bo tu jest tak w połowie, ty zobacz.
Dobra, nie nagrywam, nie nagrywam, okej, okay. A, okej, dobra. Czy to jest w przygotowaniu?
Tak, tak, tak. Tak, tak, tak.
No kurde, fajnie. Ale oj, widzę jeszcze półeczki puste troszeczkę gdzieniegdzie.
No zobacz, no bo tu będziemy uzupełniać, nie?
Gdzie masz banjo?
Aha, jasne, jasne. No to kupę roboty.
I teraz wiesz, teraz będziemy każdy regał mieć yy, modelami, nie?
Aha, mhm.
Że kopyto dwa jedzie cały, kopyto jeden i tak wszystkie po kolei, nie?
Super, super.
I to wtedy wiesz, klient wchodzi na przykład, nie wiem, King Shad pięć i cały regał ma w King Shadzie piątkę, piątce, nie?
Jasne. Wygodne, no.
I tak, kopyto mamy cały rząd tutaj, co nie?
Aha.
Tam jeszcze regał przyjdzie na, na regał.
O, kopyto już mam spakowane ogólnie.
Szóstki jeszcze nie braliśmy, nie?
Yy...
Ale tej właśnie, o tej drobnicy.
A, bo ty malutkie właśnie chciałeś, nie?
Tak, te, ta drobnica mi jest potrzebna, no bo jest, wiesz, no sezon okoniowy zapasem, naklenie i tak dalej, jakieś jazie.
Mhm. Tu masz jedyne, jedyneczki tutaj, dwójeczki.
Tak.
Yy, dobra, tu dwa i pół, ewentualnie.
A czy, czy jest banjo?
Bardzo, bardzo jest.
Tak, banjo, bo banjo bardzo potrzebne.
Czekaj, tam, tam.
Banjo chyba nie jest jeszcze rozłożony.
E, tu mamy, czekaj, tu mamy.
Tu jest Seba.
No, gdzie?
Tu mamy Texas dwa i pół,
Tu, ale nie jest rozłożony jeszcze.
E, Teksasy chyba już mamy.
ewentualnie. Się, dobra, czwóreczka to nie, bo to duże.
Tu jest banjo.
Już, już do was idę, do was idę.
Tu mamy bandżuchy.
O!
Mamy bandżuchy tu.
No to słuchaj, Łukasz, to już tam te banjo to nas nam wszystkie kolory spakujesz, dobra?
A te tuby, zobacz.
Tak, tak, tak.
Tuby, a to na, na, na okonie?
Też. I crayfisze, banjo frog tam i te.
Poczekaj, przybliżę. Aha.
I banjo frogi tutaj masz.
Aha, aha.
No
I tam ewentualnie te turbo frog też tam. I, i, i...
Okej.
I tu masz Seba gumeczki, jeszcze jedyneczki,
I twisterki.
I pies, i pies znowu bąka puścił.
zobacz. Pies puścił bąka.
Tak, tu jest.
Tam jest, od razu to, to, to on.
O, tu masz jeszcze turbo frogi i tu masz te zwykłe żaby, nie?
Tu masz jedyneczki.
Aha. Tak, no to banjo bierzemy wszystkie.
No i kosa, kosa na okonie, kosa na okonie.
No to są kurde, no to przecież ja znam kaloryferki małe, a duże kaloryferki też macie?
No.
A duże są jeszcze nierozłożone.
A, i tu są jeszcze.
Okej, jasne.
Są też.
A, to jest to samo, dobra. I tutaj te tuby, nie?
Tak. No właśnie, weź, pokaż.
I, za, i daj, daj glowa, bo mało co kto też wie.
Ja tego w ogóle nie znam, pokaż.
Podaj glowa.
A tu ma... A, nie, nie, nie. A, bo to świeci w ciemnościach, nie?
I to jest, to są
Jak to?
Okej.
przynęty, które świecą w ultrafiolecie, nie?
To, tak, tak jest glow, nie?
Aha.
Oznaczenie glow nasze.
Oznaczenie glow, pamiętajcie.
A,
Dobra, to no to tak, to kaloryferki też.
U V.
A te. Będziemy raczki?
Już raczki. Yy,
Jaki kolor biorę, nie? Żabki? Wow, wow, wow.
no tam parę tych raczków na próbę oczywiście warto wziąć. Żabki to...
To jest, to, to jest rewelacja.
Yy,
Na rugie to to killer był na oko.
ale na rugie, ja podejrzewam, że na takie żabki to klenie będą brać zajebiście.
Chłopaki, chłopaki Szczecin to zamiatają tak samo.
Ale na okonie to też.
No, konie?
To jak to nabombi, napierdzielało na to, to...
Słuchajcie, no raczki, raczej te żabki oczywiście, jak wychodzą, są na brzegach rzek, to no to no ryby to uwielbiają.
A, a jeszcze Stinger Shad?
Plemniki! No plemniki, nie?
To, to nie są plemniki.
Stinger Shad.
To jest Stinger Shad, to nie plemniki.
Pokaż, czekaj. O, o, bo blinkuje strasznie.
A i tu masz te inne żaby, bo tu masz Turbo Frog.
Aha.
O, bo tu masz, zobacz, to się, widzisz?
Czekaj, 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 czekaj.
Tu masz normalną żabę, a tu masz...
Aha. Okej. No tak.
Widzisz, ona jest taka wydłużona. Tu ci mogę większą, o, większa, może być bardziej, o.
Tą żabę znam. Tak, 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 tak.
O, a to, to jest też na...
Co? Otwieramy.
Tą żabę znam. No to...
No i tu masz też większe te żaby, nie?
Tu przejść to ten, a tu resztę pootwieramy.
Pokaż.
Turbo.
Aha.
I jak coś przecież dziewczyny...
Nie?
Wszystko niech daje po
Kolory różne, nie?
Oni tu pootwierają, a poukładamy na miejsce, gdzie one mniej więcej.
Poczekaj, poczekaj.
Tutaj Sebastian, stąd wybieraj.
A, to jest, to już są takie tak zwane kotleciarskie rzeczy. No może nie kotleciarskie, to po prostu większe, większe gumy.
A tu jest
Słuchajcie, twisterki jak już będziemy brać, tak, to z takich malutkich jak najbardziej. No.
Okej, okej. Tutaj są...
Dobra, jeszcze wam pokażę. Duże przynęty, duże przynęty na szczupaki, to są kopyta osiem L w takich kolorach.
A słuchaj.
Nie wiem, czy je od razu już brać, no bo jeszcze do sezonu szczupakowego troszkę nam jakby zostało. To napiszcie w komentarzach, czy te gumy już też jakby chcecie, aby, aby zamawiać. Zobaczcie ten kolor. Jaka to jest zajebioza po prostu. A jeszcze wam powiem taką ciekawostkę, bo gdzieś jest zaginiony kolor, na który łowiliśmy w Hiszpanii zajebiście. Mieliśmy tylko trzy sztuki, trzy gumy. I teraz nie możemy tego koloru znaleźć. To było coś takiego, tylko że to było połączone z czymś innym.
Ale fioletowy mówiłeś, czy...
Fioletowy z takim zielonym, no.
Zielono-fioletowe powiedzmy, tak?
Tak, zielono-fioletowy.
Taki ziel, taka zieleń.
Tak.
Mniej więcej, dobra.
No.
Ja ci zaraz coś może, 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 może.
No ale to nie może być podobny, to musi być taki sam.
Ja wiem, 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 ale to zaraz...
Czy on miał tak samo zielony brokat?
Chyba tak. No.
To ja wiem już, który kolor.
Nie, to nie ta guma w ogóle.
Jeszcze zobaczcie ten kolorek.
Nie, ja mam przed oczami ten kolor.
Proszę, to jest najlepsze.
To jest najlepszy kolor na szczupaka. To zależy, to jest kwestia dyskusyjna, bo to zależy od tego, jakim leży.
Nie podlega dyskusji.
Ja na przykład lubię tym, tym zajechać, a jak nie biorą, to dopiero to założyć.
Sebastian, coś takiego, zobacz, to tu mam zielono-fioletowy.
Tak? Tu! Tak, yy, to jest mniej więcej właśnie ten kolor, tylko nie, nie, ta, nie ta guma.
Tylko że wiesz, inaczej wygląda.
Tak, tak, tak. Ale jesteśmy padnięci, mordeczki, słuchajcie. I mamy dosyć i zobaczcie, to jest pierwszy raz, jak przyjechaliśmy w te okolice, w tak zwane okolice w Kogutkowo, do Kogutkowa, to nie byliśmy na rybach, naprawdę, bo nie było czasu, jest robota.
Już mamy dosyć.
Troszeczkę jest to niepokojące, ale zaraz to nadrobimy. Jeśli chcecie sobie tam wszystko dokładnie obejrzeć, albo ewentualnie coś zakupić, do czego serdecznie zapraszam, no to oczywiście w opisie macie link do naszego sklepu zadzior kropka p l. A my następnym razem widzimy się oczywiście nad wodą. Trzymajcie się, dziękuję za uwagę, na razie, cześć.